Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gra z tej strony. Dzisiaj zajmiemy się stablecoinami, które weszły na Osmosis. Ale zanim przejdziemy do tego, chciałem powiedzieć Wam, że wczoraj trochę źle to powiedziałem, że tam 50 atomów, żeby załapać się na ten game airdrop, trzeba mieć 50 atomów. Tam nie piszę nic o 50. 50 tysięcy atomów bierze udział w tym airdropie, a nie ma podane minimum, maksimum, czyli prawdopodobnie tak mi się zdaje, że to będzie dla każdego, kto po prostu tam trzyma atomy i stejkuje. Także fajnie, dziękuję za info właśnie w jednym z komentarzu. Ja to akurat źle sobie skalkulowałem, przemyślałem źle ale to dobrze, że właśnie pilnujecie, sprawdzacie też, bo warto się wspierać i pomagać sobie. To nic się właśnie nie dzieje, że na przykład ktoś mnie upomni o coś, że na przykład coś źle powiedziałem, czy coś złego ten, tylko po prostu każdy ma gdzieś indziej informacje i dobrze się wspierać, dobrze sobie pomagać i przekazywać informacje. Także dzięki. No i przechodzimy do tych stablecoinów na Osmosis, czyli były właśnie dodane całkowicie niedawno eMoney. Jest to duńska firma FinTech, eMoney, platforma płatności oparta na blockchainie. Z przyjemnością ogłosi właśnie swój europejski stablecoin euro jako pierwszy stablecoin notowany na Osmosis, platforma AMMA opartej na Cosmos Hubie. I tutaj właśnie ja wstawię Wam ten link do tego artykułu, można sobie poczytać, że właśnie rynek stablecoinów właśnie bardzo wzrósł od 2020 roku. Wiadomo, bo wszyscy wolą wyjść do stablecoinów, żeby nie płacić tych podatków, nie? Bo jak wyjdziemy do fiatów, to musimy zapłacić podatek, a jak nie wyjdziemy do stablecoinów, nie płacimy podatku, możemy wrócić z powrotem w kryptowaluty i znów sobie na przykład kupić taniej i znów kryptowaluty nam wyskoczą, sprzedać znów do stablecoinów i tak możemy sobie pomnażać swoje portfolio. Dlatego te stablecoiny też powstały. Jest tu właśnie fajnie tu wszystko opisane, że jest on właśnie poparty różnymi walutami światowymi. Ten NGM stablecoin i jeszcze jest euro, a ten euro występuje właśnie, pokażę Wam, bo już testuję sobie to. eMoney, NGM to jest jako stablecoin, a ten eMoney, raczej euro występuje tutaj jako token.
Bo już pierwszą zamiankę zrobiłem, ale zrobimy sobie to praktycznie jeszcze. I jeszcze będzie coś takiego, że w nadchodzącym tygodniu ogłosimy nasz program płynności, jakieś 30 czy 300 tysięcy NGM w miesięcznych nagrodach na Osmosis, bądź na bieżąco, aby uzyskać więcej informacji. Czyli <clears throat> szykują się jakieś chyba dodatkowe, mi się wydaje, zrzuty, także będzie warto chyba, na to wychodzi, zacząć stakeować to i zarazem dodać płynności właśnie na Osmosis. Tu jest opisane o e-pieniądzach, że są właśnie poparte euro, frankiem szwajcarskim, koroną norweską, koroną szwedzką, koroną duńską. Także jakoś to jest zabezpieczone. Poza tym mamy jeszcze, jest cały roadmap, możecie sobie poczytać. Wstawię wszystkie te trzy linki pod filmikiem. I tutaj jest właśnie ich cały ten blog. To jest masa artykułów, bo tutaj wyczytałem też, że oni jeszcze, gdzie to było? A już sam nie wiem, ale wiem, że już działają te w związku z na Ethereum, na paru różnych blockchainach będą działać, także dość dobrze się będą rozwijać. Teraz przejdźmy sobie do części praktycznej. Albo po prostu trzeba będzie sobie kupić eMoney, albo jak ktoś ma Osmosis, to jak na przykład w moim przypadku, ja mogę sobie zamienić. I teraz Wam pokażę, jak ja to zrobię, bo można wrzucić w staking z dwóch miejsc. Z Keplr i ogólnie z portfela tego eMoney. Można sobie wrzucić, on się też łączy z Keplr. Także wszystko widać, to co jest z Keplr, jeżeli chodzi o te stablecoiny, to widać, że są. I tak samo na portfelu Keplr widać tak samo to, że można też wrzucić w staking. Także przejdźmy do części praktycznej, czyli sobie przetradujemy Osmo. Na razie Osmo spadło, to ja nie będę sobie właśnie tego Osmo zamieniał dużo, tylko po prostu dla praktyki, żeby Wam pokazać co i jak. Zamienimy sobie na ten NGM, ale to ma być Osmo i jedna sztuka 4,73. Klikam swap. Zaraz mi się połączy z portfelem Keplr. No. Łączy się czy nie łączysz? Dobra sprawa to jest, bo na przykład jeżeli na pewne kryptowaluty będą na Na tym portfelu Keplr, tu gdzie stakujemy, czy na Emeris, czy na CoinSwapie, czy na przykład Osmosis. Będzie można wysyłać na przykład na Osmosis, zamieniać na NGM, na stablecoina, wrzucać tam staking, będzie nam to pracować. Jeżeli na przykład kryptowaluty spadną, znów będzie można to wypłacić, powiedzmy. A czyli niekoniecznie wypłacić, bo 20, jak wrzucimy staking, mamy na 21 dni zamrożone. Ale na przykład te zyski, które na przykład wypracowane, będzie można skupować kryptowaluty. To jest dobry, dobry motyw, bo ja na przykład inaczej sobie, zanim weszło te stablecoiny, inaczej sobie to rozplanowałem, ale pewno podzielę sobie pół na pół. Bo ja robiłem tak, że sprzedawałem część kryptowalut, wysyłałem jako CRO na Keplr Wallet, czyli nie bezpośrednio na Crypto.com staking, tylko na Keplr Wallet staking, bo tam jest 15%, a na Crypto.com jest tam 8%. Jeszcze trzeba zamrażać. Na też chyba, żeby mieć to 8%, to trzeba zamrozić bodajże na 3 miesiące, a tutaj mam na 21 dni i 15%. I dopiero wtedy z zysków z ukopanych z CRO, tego CRO, zamieniać na stablecoina i stablecoina wrzucać na Crypto.com. A tutaj mi się przez to otwiera, że jest właśnie na Osmosis ten NGM. Otwiera mi się jeszcze dodatkowa furtka na lepszy procent i tak mogę pół tu, pół tu sobie podzielić. Także fajna sprawa. Także to już wysłałem. Poszło, widzieliście, wybieram niskie transakcje, bo przechodzą śmiało, po co mam przepłacać. Trochę dłużej poczekam i tyle. I teraz wejdziemy sobie w Keplr Wallet. Zobaczmy, czy ten pierwsza partia dotarła. I to jest 4 sztuki. Dobra, tutaj pokażemy sobie najpierw 4, w międzyczasie dojdą tamte. I idziemy sobie na eMoney, a czy już jestem. Odświeżę sobie stronę, bo mi nie pokazuje. I jest 4 sztuki, tamte jeszcze 4 zaraz dojdą. I tutaj na przykład sobie Stake Zone, co sobie weźmiemy, jakiegoś walidatora. Zazwyczaj pierwsze z brzegu to są podani ci najlepsi walidatorzy. Na przykład niech będzie ten Stake Zone, Delegate.
I tutaj mamy, puszczę po prostu 4 sztuki, żeby mieć. I klikam Delegate. Możecie walidatorów wybierać według stawek, bo to jest fee commission, które im się płaci. I approve. I tu już poszło. Delikatnie z tego pobrało 0,01 tam, jak widać, czyli ten. I tu już zacznie nam stakować na te 20, około 23% ten stablecoin. I teraz zobaczmy, czy nam już dotarła tamta transakcja. Tak to wygląda na Keplr Wallecie. I czy tu jest jakiś governance? Nie, jest sam stake, nie ma jakiegoś głosowania governance. Tak to wychodzi. I teraz, czy nam ta transakcja poszła? Stake asset. A czy transakcja, cholera, poszła? Przecież ja nie wypłaciłem tego. Widzicie, no. Dobra, jeszcze wypłacimy przecież na Keplr Wallet trzeba, po zamianie na Osmosis trzeba wypłacić Keplr Wallet. W innych dniach zrobię jeszcze filmik, jak to wrzucić w płynność. Też w ramach treningu, teorii i praktyki. Dobra, tam transakcja poszła. I congratulation. I jest. Te ABC transfery naprawdę to jest super, super sprawa. I teraz zobaczmy, odświeżmy sobie tutaj. Jest, już też doszło. A, już tutaj widzicie nalicza. I teraz zrobimy to samo z opcji tego. Jestem na portfolio. Na eMoney mamy tu R, buyback, bridge, czyli bridge jest jeszcze tutaj na Ethereum, Cosmos, Osmosis, to innym filmiku będziemy robić, bo też muszę to posprawdzać, jak to działa. Ale weźmy sobie na Earn i też sobie walidatora weźmiemy jakiegoś Zero fee, stake lab niech będzie. Klikam stake. 4 też euro dodamy. Next. Select fee 0,5 może być. Klikam znów next i send. I teraz Keplr Wallet mi się otworzy.
I klikam Approve. Tu już są trochę, jak to można powiedzieć, wyższe te opłaty na to wychodzi. Fee. Successful. Czyli taniej by było z Keplr Walleta wrzucać na ten staking. Ale naprawdę bardzo ciekawe opcje nam się szykują na tą platformę, też eMoney, bo będzie można przetransferować sobie z Kosmosa na Ethereum, czy z Ethereum na Kosmosa lub na Osmosis. Tak to bardzo fajnie i oni na to wychodzi, że eMoney już działa na trzech blockchainach, czyli na Ethereum, na Kosmosie i na Osmosis. I jeszcze gdzieś jak tutaj czytałem, których tutaj tak, jeszcze są w planach, widzicie, Algorand. Będzie parę rzeczy bardzo ciekawych podochodzi. A, no właśnie. Algorand, Avalanche, Binance Smart Chain dojdzie, Elastos, Elrond i Polygon. No to nam naprawdę szykuje się niezła platforma, jeżeli chodzi tutaj o zarabianie właśnie. Jeżeli mamy górkę, sprzedajemy do stablecoinów, pomnażamy sobie stablecoiny, odkupujemy kryptowaluty, jeżeli są w dołku za zarobione stablecoiny, plus nie wiem, jakieś inne pomysły jak macie. Także dość ciekawa platforma. Szykuje nam się na okres hosso-bessy, czyli w hossie sprzedawać, a w bessie stakeować na przykład i zarabiać na stablecoinach. Ale jak jest taki procent, to też jest dobry procent moim zdaniem w stablecoinach, jeżeli nawet i jest hossa. Także transfery mam nadzieję, że ogarniecie. Jeżeli ktoś już działa właśnie na Osmosis, to da radę to przerzucić. Po prostu później w innych filmikach zajmiemy się dodaniem płynności, a w innych filmikach zajmiemy się na przykład tutaj tą platformą. Jak na przykład między tymi mostami ewentualnie poprzerzucać. Też ja muszę sporo informacji zasięgnąć. To także do poszukania, żeby na ślepo nie robić, chociaż większość jest wszystko domyślnie. Jeżeli ktoś już swapuje, gdzieś tam dodaje płynności, nawet na PancakeSwapie, to już nie ma problemów na przykład na innych swapach, na innych na przykład farmach, czy tego typu właśnie platformach. Także tyle z mojej strony. Dziękuję Wam za obejrzenie filmiku. Dzięki też za komentarze, bo jak wiecie, komentarze biorą udział w losowaniu w piątek. Także trzymajcie się, wszelkie linki będą pod spodem. Na razie, cześć.